I got broads in Atlanta, just to lean the family.
Serdecznie widzowie w pierwszym odcinku z Cat Battles. Takie zostaw łapkę w górę, subskrypcję. Jakbyś chciał kolejny odcinek, to zostaw suba może, co? Zostawisz, no. Zostaw. Bo będzie lepiej, jak będzie dużo subskrypcji, dobijamy te sześćdziesiąt subskrypcji, naprawdę będę się cieszył, że dobiliśmy te sześćdziesiąt subskrypcji, naprawdę będę się cieszył. Bez twojej pomocy nam tego się nie uda. I wierzę, że dobijemy te subskrypcje, bo ty jesteś kot. Serduszko dla was, kto zostawi subskrypcję i pozdrowię w kolejnym odcinku te osoby, co mnie zasubskrybowały. Dziękuję bardzo. Tu jest, dobra. Okej. Nie wiem, ile po odcinki mogą być, o nie wiem, ile byście chcieli po odcinki, ile byście chcieli odcinki. Nie wiem, po trzy minuty, nie wiem, po dziesięć, nie wiem, tak dziewięć minut może być też. Nie wiem, zobaczcie w komentarzu, jakbyście chcieli. Jakbyście chcieli. Dobra. Wygrywamy to, dawać, dawać. Kurka wodna. Kurczę pieczone. Jak widzicie tą subskrypcję teraz, no to musi być szara, koło ma być dzwoneczek. I jak będziesz też dobrze, no to wiesz, o co chodzi, to zobaczysz moje powiadomienia, jak nagrywam z tej gry odcinki. Dzięki, pozdro. Dobra, gościu. Okej. Wygrywamy. Kiedyś też to na kanale miałem starym, ale też jest bardzo dobrze. Tak jest, bardzo się cieszę, że jest ten. Dobra. Dawać, już jest dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa zabicia, prawie, prawie rozwalona jest wieża. Rozwalamy ich wieżę, dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, rozwalamy ich wieżę, rozwalamy. dziewięćset. Dobra. Dobrze, słychać to dobrze. Jest. Przepraszam. Dobra, jest git, jest git, bardzo dobrze, zabijamy ich. Dawaj, szybciej, szybciej. Dawaj, dzwoneczek. Dawaj, pozdrawiam te osoby, które zasubskrybują, naprawdę się będę cieszył. I szacun dla was, widzowie, szacun. Za sześćdziesiąt subskrypcji pokazujemy moją twarz, tak jest, moją twarz pokazuję.
Jakbyście chcieli. Dobijmy te osiemdziesiąt i na pewno sto złotych. Yeah. Victory! Victory! Jej, jej. Uh, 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 uh. Jej, jej. Victory! Dziękuję bardzo za, za wygraną. Pyk. Okej, to jest pierwszy, to jest pierwsze wejście do tej gry, wiecie, o co chodzi. Okej. Dobra, dziękuję bardzo, zrobię. Okej, ja. Okej, ja, Matko Boska. Co tu się dzieje? Czekajcie, widzowie, bo... Kurwa. Kurwa, coś tu jest nie tak. E, czekaj, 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 czekaj. Za ile ten gość? Nie, nie, ulepszę go. Wow. Widzowie. Tego mieliśmy ulepszyć, ale nie mamy kasy. Jak jestem dobry, widzowie, matko, zostawcie łapkę. Dobra, lecimy. Na kolejny. Co to jest? Dobra. Dawaj kolejny. Motel. Coś tam. <laughs> Dobra, czekamy. Czekamy i czekamy, tak, czekamy, jak się tutaj... Spokojnie, spokojnie, dam radę. Mamy drugiego kota. Mamy drugiego kota. Jest bardzo super, mamy drugiego kota. Kota mamy drugiego, kumacie? Kota! Dobra. Nie wiem, jak będzie z tego seria, to będzie dobrze. I naprawdę, że... Zapraszam na mój serwer Kosmita cztery jedynki kropka aternos kropka mi. Jakbyście chcieli zagrać ze mną, no to tak, tam je znajdziecie. Dzisiaj może live będzie o dwunastej. Czekaj, która jest godzina prawie? Nie wiem, która godzina. Może być live, nie wiem, o której to wstaję, cholera. Wstawię tak. Nie wiem, może być live'ik, patrzcie kanał, no zasubskrybujcie, wiecie o co chodzi, no. To jest pierwszy, nie, pierwszy, drugi? Drugi chyba film z gadaniem, rozmawianiem, wiecie, o co chodzi. No. To jest pierwszy film albo drugi, coś takiego, że gadamy, normalnie gadamy, takie tam takie komentarze też będę, piszcie komentarze, bo będę mógł na następnym odcinku, no, przeczytać je, pokazać, na przykład pozdrowić, czy coś takiego, wiecie, o co chodzi. Kurczę, pieczone, przegrywamy, przegrywamy, widzowie, co teraz mam robić?
Przegrywamy, widzowie, co mam zrobić? Dobra. <clears throat> Jest, moja armia kotów jest. Cudo, patrzcie na to. Moja armia kotów nie ma szans ze mną, patrzcie na to. Tu, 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 tu. Jeszcze kolejni idą. Tu, pu, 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 pu. No wygraj mnie, poddaj się, mordo. Trzy, dwa, jeden. Dziewięć, osiem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. O! Victory! Dziękuję za victory. Dziękuję widzowie w komentarzach. Victory! Tak jest, victory. Zostawcie victory. Co to jest? Nie wiem, o co chodzi. Możecie mi w komentarzach pisać, co mogę nagrać, czy coś, nie wiem, jakbyście chcieli, to tam. Weźcie to. O kurka wodna, widziałeś, pa? Dawaj tego teraz, pa. Puh. One tanie są, naprawdę tanie. No. Tysiąc złotych mogę już to mieć, no. Ale to jest super, naprawdę super. Gramy jeszcze jeden meczek i kończymy odcineczek. Bardzo kolejny odcineczek. Będzie bardzo super, widzowie. Możecie mnie zasubskrybować. Okej. Okej, czekamy na postać. Czekajcie, sto ubijmy. Ubijmy sto, bo to będzie lepiej, bo czterdzieści, no to troszkę nam zostanie. Sorry, sorry, pyk. Dobra, sześćdziesiąt. Bo czekaj, ja sobie tutaj ulepszę, wiecie o co chodzi, wiecie o co chodzi. Ja sobie ulepszę, P R R. No idź, idź, pyk. Mój jeden gościu ich roz, rozwali na pewno. Może nie rozwali, ale troszkę da radę. Kurde. No i gitara, lecimy, lecimy. Dobra, moja armia troszkę przegrywa, ale spokojnie, ja mam działo. No to oni przegrają, pa. Niech to działo rozwali ich łeb. Łeb. Do widzenia. Dzisiaj nie ma y, obiadu. Dzisiaj obiadu nie ma, to proszę wyjść. Oni chcą obiad. Kurde, ale nie możemy, bo nie ma już obiadu. Nie ma obiadu. Idź ty stąd. Trzeba ich rozwalić. Dawać. No.
I rekinowice, co jest? Rozwalamy, rozwalamy, a nie. Szybko, mordeczki, możemy być team mordeczki, proszę, zróbcie ze mną, że nie ma obiadu. Że im nie damy obiadu, szybko. Granat widzowie muszę dostać, nie? Jak to szybko wygrał. Wykapciu. Patrzcie, nic nie robię, a wygrywamy. Ty, tylko lepsza niż nasza. Patrzcie, jaka nasza jest. Ja pierdzielę. Widzowie. trzy, dwa, jeden, go! Victory! Dziękuję za ten odcinek, widzu, że oglądałeś go i nara w kolejnym. Bye bye.